Chcesz ty zacząć coś mówić?
Nie, ty.
Ja mam zacząć?
Tak.
No to cześć, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy robić zadania taktyczne na Chess kropka comie w formule przetrwanie. Zaczynamy, co?
Tak.
Od razu. Znaczy Tymek będzie robił zadanie, a ja to będę pił bardziej kawę.
Wow.
Albo postaram się jakieś strzałki rysować.
Wow.
Ty rozwiązujesz, nie pokazuj palcem, tylko rozwiązujesz. Tymek obsługuje myszkę.
Mm.
Ja nie trzymam. Naprawdę. Ewentualnie jak trzeba będzie coś pokazać, jakieś strzałki, to tam o czym Tymek myśli, to będę wtedy rysował, tak?
Ja darmo hetman.
No to bierz go, nie? No to myślał, że jakieś widełki zrobił, a dał za darmo hetmana, nie? Czyli darmowy hetman, tak? To był motyw darmowy hetman.
Mm.
Będziesz widział, jaki to jest motyw, to możesz też mówić, opowiadać.
Szachmat.
Gdzie szachmat?
Tu.
No to robisz.
Czy tu? To się nie.
Ale podstawia, co? Podbicie.
No.
Wybity i szachmat.
Y. Ale to. Mat.
No to robisz. Znowu motyw to szachmat. Oj.
Y.
No, dobrze jest? Nie, jeszcze raz hecia naciśnij. I teraz jedziesz.
Ju. Klik.
Mamy to. Szachmat to był.
Au. Au, tu.
No to robisz. Łup, łup i szachmat, tak?
Tak. Szachmat. Ale on będzie wybity znów.
Tak. Znowu do tego hecia podbicie pewnie, nie? O właśnie.
I jeszcze są widły. Chcę dodać tu.
O. Czyli to był motyw mat po ostatniej linii.
To nie będzie mat po ostatniej linii.
A co to będzie?
Mat.
Mat, tylko inny, co?
Yy, zduszony.
Mm, to nie jest zduszony. Zduszony mat to robi skoczek. A ja tu skoczka nie widzę.
To ta, a jaki to będzie mat?
Będzie mat po liniach. Skośnych i prostych. Był taki w książce.
O, patrz!
No.
Równo czterdzieści.
To jest czterysta, ranking zadania.
czterdzieści, ale dużo.
Dobra, a ja nie mogę mysz myszką ci ruszać, nie?
No.
Na tym Chess kropka comie zauważyłem, te pierwsze zadania no najczęściej są na szachamata, nie?
No.
No właśnie. Najwięcej matów. My tu rzadko robimy na tym Chess kropka comie.
Czemu tam dużo matów?
Powolimy lichessa.
Mm.
Osiem ty i tylko
osiem już masz, no.
bez żadnej pomyłki.
No właśnie, tutaj dzieciom się łatwiej rozwiązuje, jest mniejszy stres, bo można się pomylić, nie? Na początku. Nie odpada się od razu, jak na lichessie. Ale ma to swoje plusy, ma to swoje minusy. I co to będzie?
Szachmat.
Znowu szachmat chyba. A nie, jedno było na darmowego hecia, tak? A reszta na szachy maty na razie.
No. Tylko zero trzy te.
Dobra, robisz, robisz, bo jedziemy do pięćdziesięciu, potem się zaczną trudniejsze.
O, pięćdziesiąt! E, patrz, to to.
Nie klikaj, by ty czarnymi grasz.
Czemu?
Szukaj. Szukamy, szukamy, szukamy. Sprawdzamy, sprawdzamy, sprawdzamy.
O, mat!
I łup ten mikrofon. Bardzo dobrze. To się wytnie.
Tak?
Mhm. Jest mat? Uff, był.
Uff, sześćdziesiąt dwa.
sześćset dwa.
Eee, czemu ja zawsze mam źle mówić?
Bo się uczysz. Jedziesz dalej.
To ma...
Tu mat, widzisz, takie rzeczy. sześćset dwa to jest trudno. Znaleźć mata to jest łatwizna, nie?
No. sześćdziesiąt. sześćset pięćdziesiąt.
Dwa. Mhm.
Sześćset na dwa to się tylko było na pięć.
Robimy dalej.
Pat.
No to robisz.
Dobrze?
Nie wiem, ty robisz. Będzie źle, to będzie czerwone, nie? Pierwszy błąd. No, wreszcie jakieś się zaczynają ciekawe. To jest ładne.
O, ja też takie szukam. Liti się liti tu.
Mhm.
Oddajemy to za mata.
Mhm.
To czego za mata?
A gdzie ten mat?
E, tutaj.
No, ale widziałeś mata, zanim skoczka oddałeś, nie? No to jest ważne, nie? Że zanim oddajemy.
To a nie tutaj, bo na słupie.
Nie tu, bo nas łupnie. Pięknie pokazuj.
Poplułem fajnie.
<laughs> Rozwiązuj może, co? No się pod...
O, znikło, fajnie.
No, rob, robimy, robimy.
Na... Znów oddaję hetmana.
Znów oddaję hetmana.
O, siedem, siedemdziesiąt.
No, tu robisz, robisz. Tu się już można pomylić.
Czemu?
No, bo jest pułapka.
Mhm.
Nie, to była na słupie.
Nie tu, bo to pokażę teraz strzałkami, co?
No.
Nie tu, bo łupnie. Trzeba tu. A wiesz, na czym była pułapka polegała?
Nie.
Tymek to znalazł, że nie, żeby nie bić wieży. To można by się połakomić na bicie wieży, ale to jest, bo on dał bić wieżę pod bicie, nie? A to jest za mało, bo nawet jak zbijemy wieżę, to mamy gońca mniej, więc musimy dać mata. No, to robisz.
Ja w ogóle nie wiedziałem. Ja w ogóle tego nie widziałem.
Że, że wieża jest pod bicie? No to mogłeś się nie przyznawać. No to od razu mata szukasz, co?
No. Patrz, osiem oddał.
A jest ta... <clears throat> A jest tam mat w ogóle?
Tak.
Jest, dobra.
Uuu, <laughs> to takie łatwizna.
Ej, trudno, ja nie wiem, co tu trzeba zrobić.
Fajnie. Będę mógł sobie myśleć.
Wow, to jest, jeżeli to jest to, co ja myślę, że to jest, to to jest bardzo trudne.
To to powiesz mi czym pierwsza?
Mm, czymś czarnym.
Tak, ale ja mam figurką.
No czarną. Sprawdzaj, nie? Tak jak w partii, pomyśl, popatrz, co tutaj masz i, i zrób ruch, jaki byś po prostu zrobił.
Mm.
No gdzieś musimy się pomylić i odpaść, nie?
Ja o tym myślę.
Tak byś w partii myślał?
Tak.
No to pomyśl, tak? Narysuję strzałkę, o czym Tymek myśli. Myślimy o tym ruchu.
On łup.
On łup.
My łup. Pewnie łup nie. On nic.
No to coś ci podpowiem, bo tutaj nie, nie widzisz tego. Że jak ruszasz się do przodu, to pojawia się to.
Aha, czyli tu. Tak?
Tak byś w partii zagrał, tak?
Mhm.
No to jedziesz.
Nie.
Co to się stało?
Tak myślałem. Teraz?
No teraz co byś w partii zagrał?
Ulubiona hetma.
No pewnie tutaj on nam wziął checia, my też musimy, nie?
Oczywiście.
To nawet się nie ma co zastanawiać.
No. Jeszcze będziesz ła... Jeszcze.
A, gdyby zbił pionkiem, to też by gońca stracił. Pokazać?
Tak. Jeszcze mu, bo wtedy łup to jest złapany goniec prawie.
Tu jeszcze by poszedł. I wtedy wiesz co?
Prawie.
Tym byśmy go tam... Też byśmy mieli taki łańcuch pionów. I ten goniec tam jest zamknięty w takiej klatce, więc komputer go od razu oddaje, no to mamy łatwiej.
To ta, ale za mniej. Za dwa.
Może. Nie wiem. A to takie...
Łup.
Ła! Ileś ty nad tym zadaniem myślał. Czekaj, ja to muszę strzałką narysować. Jak długo ty to rozwiązywałeś?
Eee, chyba pięć sekund.
Hmm, chyba mniej. No to robisz.
No to dwie sekundy. To ta pierwsza popatrzył. No to i łup.
Tą taktykę to chyba na śniadanie zjadłeś, co?
No.
Hmm.
Ładnie.
szesnaście bez żadnej pomyłki.
Mhm.
Nawet sam, bez taty.
Jak bez taty? Przecież jestem tu. Dobra, robimy.
Tu?
Narysujemy strzałkę. O czym myślimy? Taki ruch przychodzi do głowy, nie? I w partii tak, przychodzi ci ruch do głowy.
No.
Fajnie wygląda. Atakujemy. Jest tam wieża bezpieczna. No możemy pomyśleć, co wtedy zrobi przeciwnik.
Przeciwnik musi uciekać hetmanem.
Gdzieś tam ucieknie na przykład hetmanem i wtedy co zrobimy?
No i tu albo hetmanem.
I albo tu, albo hetmanem, no. Wygląda fajnie, nie?
No.
Co robimy w partii wtedy?
Mm.
Mamy fajny ruch. Możemy jeszcze się porozglądać. Może znajdziemy jakiś ciekawszy, lepszy. Hetmanem coś?
Nie, od razu łup.
O, przychodzi do głowy pomysł od razu łup hetmanem. No i sprawdzamy, co się wtedy stanie.
On łupnie.
On łupnie.
I my tu.
I my tu. Opłaca się?
Nie, bo on w tuszy wtedy ruszy.
On się tu ruszy, my go łup, on nas łup, straciliśmy, tak? Dobra, no to ten ruch nam się bardziej podobał, tak?
Tak.
Robimy go?
Tak.
No to rób. Tak się myśli w czasie gry, nie? Przychodzą do głowy pomysły, sprawdzamy je i potem najczęściej przeciwnik i tak nas zaskakuje.
I chyba grę nie widziałem.
I co teraz musimy zrobić?
Łupnąć go.
No pewnie łupnąć go i nikt go tu nie zapraszał, to go łupiemy. <clears throat> O i koniec.
I myślałem, że jeszcze łupnie.
Ja też myślałem, że jeszcze łupnę.
siedemnaście?
Potem wieża pionka i potem nie wiedziałem co. A tu koniec zadania. Które my tu mamy?
Idziemy tu.
Nie, my czarne mamy w tym zadaniu. No.
Ale mamy mniej. Nie mamy więcej.
Zaczynają się trudne, wiesz? Już siedemnaście mamy.
A mamy, już mamy siedemnaście.
No.
Bez żadnej pomyłki.
Dopiłem kawę, to zaraz wymyślę, czekaj. Tu, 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 mat.
Nawet nie.
W osiemnastu ruchach.
E, o, o.
Żartuję. Jakie ruchy do głowy przychodzą?
E, nic chodzi, bum.
Ej, my czarne mamy, mówiłem ci.
A, o, u. Tutaj?
Wieżą tu ci przychodzi do głowy?
Tak.
Mhm, no ciekawy ruch, bo napadamy na hecia, nie? On ucieknie.
I my
I my co wtedy?
wtedy gdzie ucieknie?
A, bardzo dobre pytanie, nie wiem właśnie. Ale wiesz, jaki jest problem?
Nie.
On ma bardzo dużo możliwości do uciekania. Wiesz, co ci powiem?
Nie.
To w zadaniach to nigdy nie jest rozwiązanie. On ma za dużo możliwości.
Okej, źle.
Okej, mieliśmy jakiś pomysł, zostawiamy go w kieszeni, odkładamy na bok. Szukamy innego. Może jest coś lepszego, ciekawszego. Hmm.
Królem nigdzie nie możemy się ruszyć.
Dobra, czyli odpada. Zostają nam wieża, goniec, pionek.
Wieża i goniec pionek.
No ale pionkiem chyba nie wygramy tej gry, co?
No. Wieża, wieża i goniec.
No to sprawdzamy, co może zrobić wieża, czy coś może zrobić goniec.
A czy się do głowy ci chodzi? Jaki?
Jaki?
Ja to był
Jak to jest w zadaniach? Co trzeba zawsze sprawdzać?
tu.
Tu?
Tak.
Ty szalony jesteś jakiś taki. No można, ale co jak cię zbije pionek?
Tu.
Tu! Naprawdę jesteś szalony. I on ucieknie?
To tego jeszcze nie wiem.
Tam jeszcze nie policzyłeś, co? Ale straciłeś wieżę, nie? Coś łatwiejszego jest oczywiście. Jeszcze nie, chyba nie, nie widzisz taki... Nie trzeba nic oddawać na początku.
Tu siasy.
Tu jest siasiek, nie? Zobaczmy tutaj. Policzymy wariant?
Tak.
Próbujemy, nie? On pójdzie tu, bo nie może nigdzie indziej.
Tu.
My tu, on pójdzie tu, bo nie może nigdzie indziej.
I tu.
Wow. I tu, i gdzie on pójdzie wtedy? Tu, bo nie może nigdzie indziej.
I tu ma.
I my tu, on jeszcze ma pole do uciekania tu, bo tu mamy gońca. I tam jest mat. Jak to znajdziesz, to będziesz, chłopie. Nie, nie ma mata jeszcze. Ej, to ja nie wiem. Ale to już wygląda nieźle, nie?
No. W ogóle z tego nic nie rozumiem. Myślę, że tu maseluje król, więc...
To robimy, co? Bo tu już za dużo. Próbujemy? Najwyżej będzie źle, co?
Tak.
A ty miałeś robić, a ja robię. Rób.
Ha. Też był tu.
No to robisz. Tu jeszcze po drodze możemy sprawdzać, nie? Może jakiś inny pomysł nam przyjdzie do głowy.
Tu. No, tutaj.
A tutaj on ucieka.
Musimy bronić gońca.
Bronimy gońca i jednocześnie atakujemy, nie? Więc wygląda znowu fajnie. On dalej ucieka. My co?
Myślałam, że tu pionek atakuje.
Nie, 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 właśnie nie. Jakby pionek tu atakował, to by było fajnie, nie? Ale pionek atakuje tam. Teraz co my, co myśleliśmy? No.
Tu.
Idziemy tą wieżą.
Fajnie. I będzie pewnie koniec.
Nie, jeszcze nie, bo jeszcze ma jedno pole do uciekania. Skąd wiedziałeś, że koniec? No tam był mat w następnym ruchu. On musiał iść królem tam. I my odchodziliśmy gońcem gdzieś tam. Chyba. I był mat. Chyba.
Mamy tysiąc oś
osiemnaście, ty, do ile robimy? Do przedszkola musisz iść jeszcze. Byś zdążył do przedszkola.
do stu. Chyba cię pobije.
Dobra, no ale nie tak na prawdziwo. On, on tu nam zbił skoczka.
Uuu, trzeba zawsze odbijać.
No, przeważnie jak cię biją, to musisz odbić, ale czasami są tak zwane wtrącone ruchy, nie?
Łup.
Jak my łupniemy hecia, on co zrobi?
On nam łup.
O, musi nam też łupnąć hecia. I co my zrobimy?
I łup.
I widły, nie? No to robisz.
Więcej.
Ty się gdzieś pomylisz w ogóle?
Nie.
A czasami się można mylić, wiesz?
E. Teraz
Najwięcej się uczymy, jak się mylimy. No co teraz?
łupiemy.
No to nad czym się zastanawiasz, no?
Czy nie łupię?
Łup go w ciachę i koniec zadania.
Nigdy się nie pomylę.
Ale śmieszne, patrz, mamy wieżę, skoka i gońca mniej i, i wygrywamy.
Ja wiem.
I wiesz dlaczego? Bo nasz król atakuje. Nasz król tu był szalony w tej partii.
Mogę popatrzeć na nich.
Nie, tu nie ma partii, wiesz? To jest tylko ostatni ruch, to nie na lichessie. Na lichessie można całą partię zobaczyć.
To była szalona partia.
Dobra, szukamy tutaj.
Nie wynoszę wyjaśnionej pomyłki.
Jaki masz rekord tu?
Mm, dwadzieścia sześć.
Jak na turnieju robiliście, tak?
No.
Dobra, no to szukamy tutaj, dawaj.
O, już mam dziewiętnaście bez żadnej pomyłki. Tu.
Mhm.
Tu on musi tu, my tu mat.
No to robisz.
Tu, tu, tu i mat. Okej. Chciałem od razu upnąć. Pojedynką chodziło. Jeden ruch, żeby ci dłużył życie. Czy ci się za darmo sztoczek?
No właśnie, nie?
Wtedy on nam mówi wieżę.
No właśnie, bo on zawsze trzeba popatrzeć na ostatni ruch przeciwnika, nie? Że ruszył się tutaj.
Tata pierwszy upnąć wieżę.
Pierwsze łupnąć wieżę, on kimś tam odbije i wtedy
Łup.
łup skoczka. Jak wiedzie tutaj doda nam mata,
Nie, bo tu.
uciekniemy tu. Tu da nam szacha, uciekniemy tam. No to robisz.
I umiem.
Ej, zaraz chyba ja będę robił, co?
Nie.
No bo ty się, gościu, nie pomylisz nigdzie, jak, jak ja muszę zacząć robić, żeby jakieś błędy były.
Ja taki jestem dobry. Ja myślałem tegoś to, to. A tam tylko mamy jeden ruch.
No na szczęście go mamy, bo byłoby po nas. Byłby mat po ostatniej linii. Ty tak lubisz przegrać na turnieju, nie?
A co to takie łatwe?
Po prostu tu.
No właśnie. dwudzieste pierwsze, a takie łatwe. A jeszcze jaka była pułapka? Chyba, żeby tego skoczka zbić może. Dobra, rób.
A tu przecież się też zdobywa sztuczna.
Tu się robi mata.
I jeszcze wieżę.
No.
Czyli osiem punktów.
No, ho, ho, końcóweczki, końcóweczki.
Gdzie idą pionki? Pionki do... A ja...
Nasze do góry. Nasz pionek idzie do góry.
Hmm. My jesteśmy dzielni.
Biały w dół.
Oni mają trudniej.
No, robimy.
Nie wiem. Łupiemy im pionka.
Czarne mamy.
A, no to tu.
No to tu.
Wygrywamy.
Jak?
Bo ja miałem robić.
Nie krzycz na mnie.
Tata był łup, łup i wolniak.
Tak jest, wymieniamy wieżę i ciśniemy po hecia, nie?
A on będzie miał bliżej.
Tylko jeszcze łup, łup, tu, tu, tu.
Król! Król.
Jeszcze musimy właśnie, nie? Zbijemy, dobra? Żeby było łatwiej. Wieżę na pewno trzeba wymienić. I teraz myślimy, czy od razu ciśniemy pionkiem, bo może trzeba najpierw pójść tutaj, żeby zablokować jego pionka, nie?
Okej, idzie tu las.
Policzymy, dobra? W pionkówkach trzeba liczyć. Tu, tu. To jest trudne. Tu, tu. Nie wiem, czy tym królem dobrze poszedłem. To dojdziemy z szachem. Dobra, a jeżeli pójdziemy tu... Inaczej, jeżeli pójdziemy blokować królem i on zacznie wracać po naszego pionka, to patrz, on wejdzie nam do kwadratu. Widzisz to?
E?
Czyli co trzeba zrobić, wiesz?
Tak, wcisnąć.
Pionkiem ciśniemy, nie? A, chytrus jeden tutaj, patrz co nam robi.
Idziemy?
Liczymy. Tu, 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 tu. Hecio, hecio. To nie wygramy tego.
Szach.
Trzeba i szach. Trzeba zrobić tak. Tu, tu. To ci pokażę, bo to jest, pewnie będzie koniec zadania.
No, tata już
I pójdziemy tu. Zmusimy jego króla, żeby się ustawił tu. Bo on będzie chciał pomagać pionkowi maszerować, nie? Wtedy jak pójdziemy tu, tu, tak żeby nasz hecio doszedł z szachem.
dał mu szacha.
No i tak myślałem, że to koniec zadania, tam jeszcze była bardzo duża podchwytliwość.
No. Mm.
Dobra, dalsze.
To też mamy, patrz, tyle żony bez żadnego pomyłki.
No, mamy zielono. Dawaj, robisz. To jest dla ciebie fajne zadanko.
Myślę.
Tu.
No, łatwizna, co? Mogę ja?
On musi tu i my tu.
Gdzie tym końcem?
Tu.
Tu?
Nie tu!
No bo właśnie są dwa ruchy.
Tata tu, bo wiesz czemu?
Nie.
Bo potem będzie mat, a ja tu się ruszę, to nie będzie matu.
To on pójdzie, pójdzie pionkiem, nie? Jak łupniemy, to nie będzie mata. Więc tu jest lepsze, tak? Mhm.
A
Uuu, jak to zrobisz, to ja robię następne.
czemu? Czemu tata?
Wymyśl to, ja nie podpowiadam.
Czemu tata? Tu. Mówi dwunasta i Hetmana.
Ale kim ty tu chcesz grać?
I co tym?
I wtedy myślimy, co po twoim ruchu...
Podpis.
Co po twoim ruchu zrobi przeciwnik, no? To jak poprawić ten pomysł? Tutaj pachnie jakiś motyw widełkami, no.
I trzeba poprawić. A tak. Tu raczej.
To też dobrze wygląda. Gramy na związanego skoczka. Dobra, ja zrobię Tymku, co? No i tak musimy iść do przedszkola, ok? Łup.
O, o, tata, ja chcę zrobić to.
Widzisz? No to zrób.
Bo już to widzę. Będziemy mieć to cztery.
Pani Ania nas okrzyczy.
Czemu?
Może się spóźnimy.
Nie. I lub tata szybciej.
Dobra, robimy na szybko, dobra?
No.
Teraz będzie pach, pach, patrz. Mat po ostatniej linii.
Eee.
A możesz mi pomagać. Jest tu mat? Będzie.
Już mamy dwadzieścia siedem, więcej niż my mamy.
Łupiemy go, czy szukamy czegoś lepszego?
Yy, tak, bo to będzie sto więcej.
Bo szczepionki można. I tu jest już zagadka, tak?
O,
Kim to bić? Ja bym bił heciem.
ja też.
Bo jak biję pionkiem, to on nas zablokuje, tak? No to co, heciem?
Ehe, próbuj.
Ale to nie wygląda jak rozwiązanie, bo bicie, bicie... Dobra, bijemy, to najwyżej się pomylimy. Błąd. Czegoś nie widzieliśmy.
Tata.
Szach? No gdzieś musimy odpaść.
Kala.
Szacha robimy. I szacha robimy. I co teraz?
A nie wiem.
Łupnijmy go.
Nie!
Łup, łup i wieża nasza. W pionkach mamy więcej. O, o, gdzie to idzie? Sprzątamy go, nie będzie nam tu właził, nie?
O!
dwadzieścia osiem.
Będziemy mieli więcej lampki.
Tu jest łup, tu jest łup, tu jest pionek, tu jest skoczek. Jak my tego mamy użyć?
Mm, tło.
Mm.
Tata nie łup, łup.
Tu, tu, tu. Jak tu to pionek, jak tu to skoczek. Łupiemy. I skoczek.
Tak.
Hmm, które mamy? Czarne. To za zadanie. Ta pionkówka jest wygrana?
Tu, tu. Ładnie cię!
No właśnie dlatego się zastanawiam, czy ta pionkówka jest wygrana.
To wygrana.
Nie, nie jest wygrana.
Pat.
Jak? Tu? Tu?
Tu.
A nie, nie, tu jeszcze jest szach. Co ja gadam? Takie, takie łatwe. Tu liczę pionkówkę, a tu wygrywamy tak, ło. To mat był w ogóle chyba, nie?
trzydzieści! Ale będziemy mieli loti.
Tu jest szach. Szukamy czegoś lepszego, czy robimy?
Szukamy.
O nie.
Czemu powiedział, że nie?
My tu mamy coś mniej, tak?
No.
Ale co tu jest oprócz szacha?
Wieża, wieża.
Można by roszadę zrobić w partii, byśmy myśleli o, o roszadzie, ale na pewno nie chodzi o to.
Tata, mamy mniej tych.
Aha, bo... No, tylko że one jeszcze śpią, nie? Nasz też śpi, ale dobra, ten szach wygląda lepiej, nie?
No. Tak.
Czemu? Bo mamy wieżę do ataku, skoczka do ataku i szachmat.
trzydzieści jeden mamy.
Dobra, mamy to, mamy to. Które jest lepsze? Wieżą, nie?
Mm.
Nie, nie wiem.
Kończę.
Końcem.
Bo nie możesz się zasłonić.
Jak tutaj to mat, a jak tu... Aha, to łup, łup i związanie, tak?
No.
Tyś to widział? Cię kręcę.
To ja to widziałem.
No wiem. Dobra, mamy hecia, mamy wieżę, mamy gońca.
Ty jesteś ważniejszy niż ty. O! Mamy to, to on tu był. To aby atak.
Tu go łupniemy, a potem pomyślimy.
Nie.
Nie, dobra, najpierw pomyślimy.
Tu i nic.
I tu, tu i tu. I mat. Mamy bobaska.
Yy, Bobasek? Przecież ty nie jesteś bobaskiem. <gasps> I Ladit.
Tu,
Tu? Nie wiem.
tu. Damy mu mata pionkami, patrz. Tu, tu. Ej, i naprawdę tu. I damy mu mata pionkiem. Jak on się ma obronić od tego mata?
Nie ma.
A! Miał. Dobra, gdzieś musimy odpaść. Tu?
Nie wiem. Tata.
Pewnie nie, bo to za łatwe, co?
No.
Dobra, ale robimy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. No czemu nie bić tego gońca? Biję go. O, dobrze.
Uff. Ja nawet nie...
Tu? Aha, nam zbije tego, a my pójdziemy tu królem.
Lala.
<clears throat> Ile mamy? trzydzieści cztery, o nie. To jest chyba na obronę.
Jeden, jeden, obrony, jupi, jupi, jupi. To ja.
No jak mamy się obronić?
Chyba, chyba widzicie. Eee, widzicie, czy nie widzicie? Czy się tu atakuje pionek?
Tu broni pionek, ale on chce nas, on chce nam tu łupnąć, tak? No i przychodzi do głowy, żeby tu grać wieżą. Nie chcę zbije, to pójdę tu. Ta wieża przemychecia napada.
Już.
Dobra, idziemy chyba. To już za trudne są. Tu idziemy, będzie źle. O nie, dobrze. O nie, dobrze. Musimy dalej robić.
Tak.
Ale już zaraz kończymy.
To to ale tylko, żeby tu było dwójka.
Mm. Tu, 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 tu. Gdzie dwójka? Jest dwójka. Idziemy.
Tata zostawi nam tyle?
Dobra. Musimy iść. Zostawimy to na później. No, idziemy, żegnamy się. Pa, pa.
Pa, pa.
Pa, pa. Do następnego razu.
A ja Tosza będzie?
To będzie robić swoje.